Te oto dwa chase'y znalazły nowy dom. Jak to? Wymianki. Ale chciałbym podziękować za wysłanie mi paczki najpierw, żebym mógł to ograć i pokazać, za co dokładnie się wymieniłem. W tej paczce nie są tylko dla mnie modele, jeden model za te dwa chase'y. Tutaj jest coś o wiele więcej. Nie przygotowałem się, bo nie wziąłem śrubokręta. Śrubokręt mam, ale nie mam nożyka. Nie wiem, gdzie jest. Już otwieramy. To ja się nie mogę doczekać. Tutaj są jeszcze modele przeznaczone na zbiórkę charytatywną. Ja to nagrywam, tak można powiedzieć, troszkę na szybciutko dzisiaj, ale chciałbym, żeby wszystko było widać, że co przyszło, żeby nie było sytuacji. O, nawet mamy jakąś skakankę. To przekażemy. O, kto wie, co to jest? Ja wiem. O, mamy skakankę. Fajnie, fajnie, coś innego niż modele tylko. Patrzcie. Książka. Wielka awaria prądu. To weźmiemy na bok, kładę. To będzie do przekazania dla dzieciaczków. Tu już jest dla mnie. Modele dla dzieci. Ja tego nie będę otwierał. Albo wiecie co, to jest otwarte. Ja wam pokażę, co jest, żebyście mogli zobaczyć, czy na pewno wszystko trafiło. Tutaj zobaczcie, jest dwupaczek. Jest Mercedes z Matchboxa. Ja się zabiorę. I Impala, tak? No i oczywiście ten motocykl. Ja to wszystko przekażę, jutro zobaczycie dokładnie, co jest. Oczywiście dorzucimy tą skakankę. Proszę. I tu jest dla Gocława. A, tu jeszcze widzę jakąś nalepki mamy dla dzieciaczków. Przekażemy naklejki dla dzieciaczków. Tu coś mi uciekło. Ale co było wszystko w paczce, nie dla mnie. Wszystko zostanie przekazane. Tu już nic nie ma. Pusto. Widzicie? Pusto, pusto. Tu już jest, proszę. A więc skakanka, książeczka i modele zostaną przekazane. Tutaj ja to chowam już sobie na jutro, żeby mieć. Samo naklejeczki i skakankę. Wszystko zostanie jutro przekazane. W jutrzejszym dniu. A teraz to, co dla mnie najważniejsze. Chase. Chase.
Piku, miku. Dobrze, ale żeby być słownym, musimy teraz zrobić najważniejsze. Musimy spakować naszą paczkę zwrotną. O te dwa modele pakujemy w zamian za ten jeden. Dajcie znać, jak Wam się podoba taki deal. Moim zdaniem ja jestem bardzo zadowolony, bo tak naprawdę ten Nissan Skyline GT-R Pandem jest jedynym chase'em, który mi się podoba i zależało, żebym miał w kolekcji. No, sztos, naprawdę sztos, bardzo mi się podoba. A tutaj tak naprawdę z tych dwóch ten Prince jeszcze taki był dla mnie kuszący, żeby go zostawić, ale no nie są moim must have'em. Zdecydowanie jestem bardziej zadowolony z takiej transakcji. Ja już to pakuję, paczka zwrotna leci. Dziękuję serdecznie, że tak fajnie udało się zrobić tą wymiankę, że jestem w stanie nagrać i Wam pokazać co za co dokładnie. Paczka co prawda zostanie wysłana w poniedziałek, dlatego że dzisiaj mamy sobotę po południu. Paczka nie zostanie zabrana, a nie chciałbym, żeby była wilgoć i nie wiem, czy coś z tymi kartami, żeby się nie stało, po prostu prewencyjnie. Zostanie wsadzona z rana w poniedziałek do paczkomatu, a jak to się nazywa? O Jezu, Jezu, Jezu. Żeby ta wilgoć. A o 11 mniej więcej w sumie kurier zabierze, a więc mam nadzieję, że na wtorek paczka już dojdzie do adresata. Dobra, moi drodzy, tutaj żeby nie było, paczki będą tak spakowane i są protektory nieoryginalne z zamiennika, bo są po prostu twardsze. To jest uzgodnione telefonicznie. Tu mamy taki, nie wiem, styrodur, jak to powiedzieć. Tu widzicie, że tutaj nie dolega to, tak jak powinno. Tak, wiem, nie mam teraz rękawiczek. Tu jest przestrzeń. Tutaj damy karton zwykły, żeby było na wprost, żeby do niczego tutaj przypadkiem ktoś dziury nie zrobił i nie pękł protektor. Ten protektor ma też większą tutaj przestrzeń, a więc będzie bezpieczniej. Tutaj będzie jeszcze taka warstwa z gąbki. Będą jeden do drugiego, będzie o tak zapakowany. Tak. O, tutaj musimy coś zrobić, żeby było bezpieczniej. Ewentualnie jeszcze się zastanawiam, czy nie zrobić tak przesłony, tylko to już no, do pakowania będę musiał. Tutaj wtedy nie dać kartonu, a po prostu tutaj dać taką, mam gąbkopiankę taką i wtedy to do kartonika wszystko tak zapakować. Zobaczę, jak to będzie sztywno, no bo też nie chciałem dawać tutaj strecza czy czegoś, żeby nie powyginało, no nie wiem, nie pękło. Jest w miarę chłodno, tam jakieś znaczki narysuję, że szkło, żeby nie rzucać, żeby trzymać, ale to wiecie, jak to jest. Ewentualnie jeszcze mogę dać w taki sposób.
Nie za mocno ściskając. One będą wtedy sobie leżały do góry. Nie wiem, nie wiem. Możecie, ja ten materiał wstawiam dzisiaj, w sobotę. Od razu chciałem, żebyście zobaczyli. Napiszcie mi propozycję. To ja jeszcze może tego na sztywno nie opakuję, tak jak wam wspomniałem. Ja ten materiał wstawiam, ja tę paczkę pakuję, wysyłam w poniedziałek z rana. To napiszcie mi, a jaką formę spakowania będzie lepsza, bezpieczniejsza. Na pewno chcę użyć tych gąbeczek, bo widzicie, no to jest w miarę bezpieczne. Protektory, jak wspomniałem, są wymienione na zamienniki, ale one są sztywniejsze od tych oryginalnych. To jest kwestia transportowa, ale jest uzgodnione z tak naprawdę jeszcze właścicielem tego Pandema, no bo ja jeszcze jestem nierozliczony, to moja paczka nie została nadana. Dobra. Dajcie znać, jak ten transfer Wam się podobał. Jestem z niego mega zachwycony i bardzo zadowolony. No nie będę ukrywał, bo to jest jedyny chase, na którym mi zależało. Piękna sprawa moim zdaniem. Dobra, pozdrawiam. I dziękuję za transfer. Nie wiem, czy... No nie używam nazwy, bo nie wiem, czy użytkownik sobie to życzy, żebym uwzględniał w filmie, ale ciao bambino.